Całkiem ładny smart, można by powiedzieć. Prezentuje się z wierzchu całkiem nieźle. Natomiast jak zajrzymy pod spód, to włos na głowie się jeży. Po prostu jedna wielka korozja. Ta zwrotnica tutaj to już mam po prostu dziury na przelot. Wycieki z wielu punktów. Tutaj to gdzieś się poci akurat na połączeniu. Ale tutaj jest dosyć, dosyć istotny punkt, mianowicie intercooler, który jeżeli tak jest ożygany olejem, to znaczy, że jest uszkodzony rdzeń, przetarty przez plastik, na którym leży. No i tutaj jedyna opcja to jest po prostu jego wymiana. Często te wycieki po półosiach są mylone z wyciekami uszczelniaczy, ale najczęściej jest to olej, który skapuje sobie z góry z intercoolera. I wymiana uszczelniacza tutaj nie za wiele pomoże. No tu jest po prostu dramat, jeśli chodzi o korozję. Najdalej za dwie zimy będzie można ten samochód odstawić na złom. Także tutaj jest raczej przykład tego, czego nie należałoby kupować i podczas oceny w trakcie zakupu no bardzo ważne jest to, żeby zajrzeć pod spód.